W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dzisiaj przychodzę przed Twoją obecność z sercem otwartym i pełnym wiary, wierząc, że ten moment nie jest przypadkiem. Ty widzisz wszystko, znasz każdą myśl mojego serca, każdą potrzebę mojej duszy. Wierzę, że właśnie teraz chcesz mi coś powiedzieć, chcesz dotknąć mojego życia swoją miłością i łaską. W Księdze Przysłów czytamy: serce człowieka obmyśla swą drogę, ale Pan kieruje jego krokami. Przypowieści 16:9. Te słowa przypominają mi, że nic w moim życiu nie dzieje się przez przypadek. Każda chwila, każde spotkanie, każda decyzja jest częścią Twojego większego planu dla mnie. Dzisiaj rozumiem, że jeśli zatrzymałem się w tym momencie, jeśli jestem tutaj, to dlatego, że Ty mnie tu przywiodłeś. Boże, ile razy w swoim życiu myślałem, że coś było przypadkiem, a potem z perspektywy czasu widziałem Twoją rękę prowadzącą mnie przez trudne chwile. Ile razy pomyślałem, że jestem sam, a Ty byłeś tuż obok, czekając, aż otworzę oczy i serce. Przebacz mi za te wszystkie momenty, kiedy nie dostrzegałem Twoich znaków, kiedy byłem zbyt zajęty swoimi sprawami, by zauważyć, że Ty do mnie mówisz. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją cierpliwość. Dziękuję, że nigdy się nie poddajesz, że wciąż szukasz sposobów, by dotrzeć do mojego serca. Jak dobry pasterz, który zostawia 99 owiec, by szukać tej jednej zagubionej, tak i Ty szukasz mnie, nawet gdy ja sam się gubię w codzienności, w troskach, w lękach. Panie Jezu, wierzę, że Twoje słowo jest żywe i skuteczne. W liście do Hebrajczyków czytamy: żywe bowiem jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Hebrajczyków godzina 4:12. Dzisiaj proszę Cię, niech Twoje słowo przeniknie moje serce, niech oświeci ciemne zakątki mojej duszy, niech usunie wszystko, co oddala mnie od Ciebie. Właśnie teraz, w tej ciszy, otwieram przed Tobą wszystkie moje obawy. Wszystkie sytuacje, które wydają mi się bez wyjścia. Wszystkie relacje, które wymagają uzdrowienia. Wszystkie decyzje, które czekają na podjęcie. Wiem, że Ty znasz każdą z nich lepiej niż ja sam. Wierzę, że Ty już przygotowałeś drogę, już wiesz, jak wszystko się ułoży. Przypowieści Salomona uczą nas: zdaj się na Pana całym swoim sercem i nie polegaj na własnym rozsądku. Pamiętaj o Nim na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie Twoje ścieżki. Przypowieści 3, 5-6. Panie, dzisiaj oddaję Ci kontrolę nad moim życiem. Przyznaję, że tyle razy próbowałem wszystko sam rozwiązać, polegając tylko na sobie, na swoich siłach, na swoim rozumowaniu. A przecież Ty widzisz więcej, rozumiesz więcej, kochasz mnie bardziej niż ja sam potrafię.
Boże, proszę Cię o łaskę rozpoznawania Twoich znaków w moim życiu. Naucz mnie słuchać Twojego głosu w codzienności. Pomóż mi dostrzegać Twoją obecność w prostych rzeczach, w uśmiechu obcej osoby, w słowach piosenki, która nagle w nieoczekiwanej pomocy, która nadejdzie właśnie wtedy, gdy jej potrzebuję. Wiem, że Ty mówisz do nas na wiele sposobów. Czasem przez innych ludzi, czasem przez okoliczności, czasem przez to głębokie uczucie w sercu, które nie daje spokoju. Dzisiaj proszę Cię o wrażliwe serce, które usłyszy, i o odwagę, by podążyć tam, gdzie Ty mnie prowadzisz. Panie Jezu, wierzę, że ten moment jest dla mnie szczególny, że przyszedłem tu nie bez przyczyny. Może przeżywam teraz trudny okres i potrzebuję pociechy. Może stoję przed ważną decyzją i potrzebuję mądrości. Może czuję się zagubiony i potrzebuję kierunku. Cokolwiek to jest, wierzę, że Ty już znasz odpowiedź i czekasz, bym Cię o nią poprosił. Święty Paweł pisał do wspólnoty w Rzymie. Wiemy też, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. Rzymian godzina 8:28. Te słowa napełniają mnie nadzieją. Nawet w sytuacjach, które wydają się trudne lub bolesne, Ty potrafisz wydobyć coś dobrego. Nawet z moich błędów, z moich upadków, Ty potrafisz stworzyć coś pięknego, jeśli tylko Ci na to pozwolę. Dzisiaj wybieram wiarę zamiast lęku. Wybieram zaufanie zamiast kontroli. Wybieram pokój zamiast niepokoju. Nie dlatego, że wszystko wokół mnie jest doskonałe, ale dlatego, że Ty jesteś doskonały, a Twoja miłość nigdy nie zawodzi. Boże, proszę Cię za wszystkich, którzy teraz się modlą, za wszystkich, którzy szukają znaku od Ciebie, za wszystkich, którzy potrzebują dotknięcia Twojej łaski. Niech każdy z nas wyjdzie z tego momentu odmieniony, wzmocniony, napełniony pokojem, który tylko Ty możesz dać. Dziękuję Ci za wszystkie błogosławieństwa w moim życiu. Za rodzinę, za przyjaciół, za zdrowie, za każdy nowy dzień, który jest darem od Ciebie. Dziękuję za trudności, które mnie formują, za próby, które mnie wzmacniają, za doświadczenia, które uczą mnie pokory i zależności od Ciebie. Panie, złóż moje życie w Twoje ręce. Niech wszystko, co robię, wszystko, co mówię, wszystko, czym jestem, będzie oddawaniem Ci chwały. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej dobroci dla innych. Niech ci, którzy mnie spotykają, zobaczą w moich oczach odbicie Twojej miłości. Wierzę, że od dzisiaj coś się zmieni. Nie musi to być wielka, spektakularna zmiana. Czasem najpiękniejsze cuda dzieją się w ciszy serca, w małych gestach, w codziennych wyborach. Ale wiem, że jeśli będę kroczył z Tobą, jeśli będę słuchał Twojego głosu, moje życie nigdy już nie będzie takie samo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś posłyszy mój głos i otworzy mi drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Apokalipsa godzina 3:20.